No dzisiaj sobie bushcraftuję, outdooruję, czy tam co tam robię w moim nadwornym, jak ja to mówię, tak, czyli takim, do którego mam najłatwiej dojazd, w takim leśnym kompleksie promocyjnym nadleśnictwa Wronki. I dzisiaj, nie wiem, jak to widać, stump shooting będzie, tak? Dzisiaj będę sobie łaził po lesie, tutaj mam widać strzały? O, widać strzały. Dzisiaj sobie będę strzelać, nie będę strzelać do drzew, tylko będę strzelać sobie do jakichś takich wyznaczonych punktów. Będę ćwiczył dynamiczne przemieszczenie się zawsze dynamiczne strzelanie z łuku do celu, który sobie założę. Będę ćwiczył strzelanie w biegu, czego nigdy nie robiłem. Z grzbietu końskiego owszem, tak, ale żeby na własnych nogach to niekoniecznie. No, będę gdzieś tam sobie bawił się w rzeczy, które zawsze chciałem się bawić w lesie, a nigdy jakoś, nie wiem, nie starczyło mi chyba odwagi. No, więc będę sobie łazić, będzie filmik, obejrzycie sobie w szczegółach, jak to wszystko wyjdzie. No, przy okazji pokażę sprzęt, może się uda przetestować hamak od Leśnego Ludzika, ale to w filmie, który się pojawi, jak go zmontuję, to może chwilę potrwać. No, pierwszy postój, godzina 14:10, właśnie skończyłem jeść. Ogóreczek, pomidorek, ogóreczek kiszony i herbatka z olejem MCT. Tak, wiem, obrzydliwe, ale jestem na tej diecie ketogenicznej. To stosuję. Jeszcze nie wszedłem z powrotem, bo zrobiłem sobie taką rundkę wokół jednego z jezior koło Miałów za Wronkami. One nie są w LKP. Zmierzam do tego leśnego kompleksu promocyjnego nadleśnictwa Wronki. Jakieś takie krajoznawcze wycieczkę sobie zrobiłem sobie mały postój. W międzyczasie było postrzelane. No, z plecakiem na plecach to jest troszeczkę inna bajka. Nie wziąłem niczego, co by mi zastąpiło zekier, więc plasterki, tak, plasterki działają. To znaczy działają, szczerze powiedziawszy średnio działają. Trochę mnie już boli ten paluch, ale poradzę sobie. Twardy jestem, tak, wyleczę się. Jogi, muszę się zwrócić do Ciebie po zekier. Tak, Paweł Pniewski, Jogi, polecam, zajebiste zekiery. No więc chodzę sobie co jakiś czas, sobie gdzieś tam wynajduję jakiś pieniek, do którego strzelam. O, na przykład taki.
No i oddaję ileś tam strzałów, zbieram strzały i idę dalej. Nie? Zrobiłem sobie jakiś taki mały postój, żeby coś zjeść, żeby tam się naolejować. Usiadłem sobie w jakimś takim zagłębieniu, jakieś ptoki mi latają. I co? I z tyłu kładziarze jeżdżą. Nie lubię. Znaczy kładziarzy nie lubię. Może słychać teraz? Nie, nie słychać. Wolno mi nie lubić i nie lubię. To tylko taka uwaga o charakterze ogólnym. Więc wybieram się dalej do LKP. Tam rozbiję obóz, tam sobie zrobię bardziej stacjonarne stanowisko łucznicze i będę sobie pykał. Jak się znudzę, to sobie posiedzę, poleżę, a potem znowu wstanę i znowu sobie będę strzelał. Mam ze sobą 7 strzał. Ciekawe, czy przyniosę wszystkie. Już jedną szukałem tak, że już stwierdziłem, że oj, chyba coś nie doniosę tych strzał wszystkich, no ale póki co jeszcze wszystkie mam. I zaczynam się przekonywać do tej formy aktywności outdoorowo bushcraftowej, tak to nazwijmy. Fajnie jest tak sobie łazić, popykać z łuku. Tylko nie z longbowa, tak, żeby była jasność, to troszeczkę niewygodnie. Przy okazji łuk może służyć jako podpórka, wiecie, ja jeszcze sporo schudłem, tak, ale jeszcze nie tyle, żeby być bardzo sprawnym, więc czasami jak trzeba gdzieś pod górkę wejść, to łuk mi służy jako podpórka. To jest łuk tam jakiś tam laminowany z fiberglassem, z drewnem i tak dalej, więc to nie jest nic historycznego, nie ma żadnego żalu. Także posiedzę sobie jeszcze troszeczkę, poczekam, aż ci kładziarze się stąd wyniosą, tak żebym ich przynajmniej nie słyszał, bo pewnie bym ich wymyślał. Tak, to jest wszystko, na co mi dzisiaj stać, jeżeli chodzi o agresję, czyli obrzucić kogoś grubym słowem. A potrzebne mi to jak rybie ręcznik, więc poczekam, aż se pojadą i ruszę tam dalej w drogę. Jestem na miejscu obozowiska. Przypominam, jesteśmy w LKP Nadleśnictwa Wronki. Jestem niedaleko linii kolejowej, ale ta linia kolejowa jest hen, tam hen, hen daleko. Pociągów nie słychać, kłady za to znowu słychać. Ale naprawdę powiem Wam, że głusza taka, o głusza jest duża. Rozstawiłem sobie obóz. Kilka takich szczegółów dotyczących obozu. Tu jeszcze nie powiesiłem moskitiery i tarpa, no bo jakoś tak na razie jeszcze nie wieszam. Natomiast znaczy, Ameryki nie odkrywam, żeby była jasność, tak, ale dla mnie to jest jakieś tam odkrycie, że przecież buty mogę powiesić tutaj, tak, a ja już jestem w kroksach, tak, obozowych. Buty sobie wiszą tutaj, a po drugiej stronie Po drugiej stronie wisi sobie bukłaczek. Bukłaczek jest gotowy do spożycia. Ach. Ja muszę tu opuścić, bo może ktoś mi poradzi, kurczę, bo paskudny smak jest. Ja mam wrażenie, że to jest kwestia tego ustnika, tak? Bo, ale to już tam inna rzecz. Muszę troszeczkę odpuścić, żeby to się w ogóle dało pić. To może któryś z widzów mi podpowie, co z tym zrobić, żeby to tak strasznie nie waliło plastikiem. Jest bukłak Osprey, więc to nie jest jakiś taki ostatni. Więc mogę się tam uraczyć. Jak sobie tak pomyślę, że tu jestem teoretycznie w stanie sięgnąć do wezgłowia, tak jakby mi się w nocy chciało pić. Chociaż pewnie prędzej w nocy będzie mi się chciało coś wręcz przeciwnego niż pić. O, także obóz wygląda w ten sposób. Tutaj jest, oprócz tego mojego hamaka, jest jeszcze hamak, który dostałem od Leśnego Ludzika, od Adama Boguty. Żebym go sprawdził, żebym zobaczył, jak się w nim leży, jak się w nim śpi, jak się w nim leży i śpi w zasadzie, tak? No bo co tam jeszcze dalej? Dobra, jak kiwam głową, to kiwam od razu telefonem. Bo co w zasadzie można robić w hamaku? Zwłaszcza kiedy jest się sam w lesie, tak? Samemu w lesie. Hamak rozwiesiłem w celach testowych i teraz ja tylko może dwa słowa powiem. Nie będę pokazywał, jak wieszałem hamak, ponieważ hamak powiesiłem dokładnie tak, jak Adam radził w swoim filmie, który mieliście okazję zobaczyć u mnie na Wąsatym Januszu na Facebooku. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Wąsaty Janusz Bushcraftu na Facebooku i tam jest film Adama Boguty, który pokazuje Leśnego Ludzika właśnie, który pokazuje, jak wieszać hamak. No to powiesiłem, zawiązałem hamak tak jak on tam, aha, no to jest taśma od mojego, tak jak on radził. Z drugiej strony to samo, jest cięciwa, tu jest taka ciekawostka, cięciwa jest teraz dosyć miękka, cięciwa z Dynemy. To jest hamak w takim fajnym kolorze, Adam to nazywa desert, tak? To taki właściwie pustynny i fajny jest, tak? Jest przede wszystkim w porównaniu z większością hamaków, z którymi ja miałem do czynienia. Oczywiście ja nie miałem ze wszystkimi do czynienia. Jest taki kizimizi, taki, o ja muszę tu uważać, żebym go kurczę nie podrapał brodą, ne? Jest bardzo milutki, bardzo taki mięciutki, taki właśnie, taki aksamitny, taki bardziej, nie? Bardzo fajnie jest w dotyku. Nie czarujmy się, to tak powoli zaczyna mieć znaczenie. I teraz słuchajcie, ja się do tego hamaka komisyjnie wpitolę się do niego, tak? Jakby tutaj był Szczegot, to by powiedział to dosadniej, tak? Natomiast ja wam chcę tylko pokazać, odstawię kamerę tak, żeby to mnie było więcej widać. Co się dzieje, w jaki sposób można się w tym hamaku poruszać. Natomiast ja w ogóle zachęcam do odwiedzenia strony Leśnego Ludzika, ponieważ Hamaki, które Adam szyje, to jest bardzo rozsądna, budżetowa opcja, taka na każdą kieszeń. Powiem tak, powiem w ten sposób. Nie ma najmniejszego powodu, i to jest moje prywatne zdanie, ktoś się może ze mną nie zgodzić, ale w sytuacji, w której mamy do czynienia, znaczy mamy dostępnego tutaj w Polsce, tak, w Zielonej Górze, o Jezus, co ja gadam, w Gorzowie Wielkopolskim, Matko Bosko, co ja powiedziałem, w Zielonej Górze, w Gorzowie. Adam mieszka w Gorzowie, mamy w Gorzowie człowieka, który szyje takie hamaki. Nie ma najmniejszego powodu, w mojej prywatnej opinii, żeby kupować hamaki z Decathlonu albo sprowadzać je z AliExpress. Jeżeli ktoś szuka opcji, powiedzmy, że są wytwórcy, których koszty sprzętu są, no, ktoś nie ma budżetu, tak? To sprzęt jest warty swojej ceny, tak? Ale po prostu nie mamy tyle pieniędzy. Uderzać do Adama, już pomijając, że Adam to jest mój dobry kolega, którego bardzo lubię, ale faktem jest, że tutaj stosunek cena do jakości jest naprawdę bardzo korzystny. Tyle reklamy, Adam mi nic za to nie płaci, ja ten mu hamak oddam, tak? To nie jest tak, że ja go dostałem i tam sobie, wiecie, i tutaj reklamę mu tutaj płatną robię. Nie, to jest hamak, który ja dostałem jakby do testów i on wraca z powrotem do właściciela. Dlatego zaraz chwileczkę wam się tutaj zaraz spróbuję, się zastanawiam, gdzie mam tutaj postawić ten telefon. No, zobaczymy jak to się tutaj uda. Ciekawe, czy tym razem też się zwalę z hamaka. Gdzie to jest dziura? O, nie mam głowy, ale śmieszne. Nie? Budki zdejmujemy i się komisyjnie do hamaka ładujemy. Żeby tak nie powiedzieć tego nieco bardziej dosadnie. I teraz, o, ja się tutaj tak bardzo po skosie położyłem. No, <laughs> jak to hamak? Jezu, jak to się fajnie buja. Ale chciałem wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Cięciwa z dynemy. Ciekawe, jak to się nagra ten dźwięk. Bardzo lubię ten dźwięk. Nie, właściwie to powinienem w tę stronę się położyć, żeby cokolwiek było. O, to se leżę. Tutaj w razie czego mogę buty sięgnąć. Dosyć nisko sobie tutaj zrobiłem, ale tylko dlatego, żeby było mi łatwo wchodzić i wychodzić. W ogóle mam nadzieję, że mnie w miarę dobrze słychać, bo dosyć daleko odstawiłem kamerę. Słuchajcie, kolor świetny, bardzo miło się na nim leży. Można, ja w ogóle jestem, ja się bardzo wiercę, tak, więc jak powiedzmy, jeszcze się podciągnę, tam dostanę choroby morskie. O.
No i sobie leżę. Komary mnie żrą. A ty cholera. Moi drodzy, jest naprawdę super fajny sprzęt za bardzo niewygórowane pieniądze. Jeżeli ktoś potrzebuje, zawsze można uderzyć do Adama, do Leśnego Ludzika, ponoć już się kolejka robi. Zachęcam wszystkich do tego, żeby zastanowili się nad wyborem tego właśnie sprzętu, jeżeli budżetu Wam brakuje na innych wytwórców polskich. No i co? Ja sobie tutaj leżę, a teraz zobaczymy. Dla mnie to jest pewien test jakby konstrukcji hamaka. Czy jestem w stanie się łatwo przetarabanić? No jestem. Jestem. Czy mogę sobie usiąść? Pewnie, że mogę sobie usiąść. O, to jest ciekawa rzecz, bo to jest też pewna rzecz, która na przykład w moim hamaku, w Bushmanie, który mam, jak tak sobie siedzę, a dzisiaj nie brałem fotela ani krzesła, stwierdziłem, że mam dwa hamaki, na którym na jednym mogę usiąść, na jednym mogę, nie wiem, spać, no wiadomo, nie? Co się robi na hamaku? W hamaku, <laughs> no, nie na hamaku. Ten nie pije w nogi, <laughs> nie? To jest tak jakby bardziej miękki, nie? Mniej inwazyjny. Ten mój jest taki bardziej pijący, nie? Słuchajcie, jeżeli chodzi o szczegóły konstrukcyjne, no to zapraszam Was na stronę Leśnego Ludzika, tam wszystko się dowiecie. Tam też zobaczycie, jakie są ceny. Ja przyznam się szczerze, nie gniewajcie się i Adam też się nie gniewaj, nie pamiętam tych cen, bo sytuacja jest dynamiczna, tak, pojawiają się coraz to nowe modele, w związku z czym ja nawet nie próbuję zapamiętać, jak zawsze, jak potrzebuję, to piszę i Adam mi zawsze udziela takiej odpowiedzi. Także słuchajcie, kończąc ten nieco przydługi fragment filmu, hamak od Leśnego Ludzika, miły w dotyku, łatwy w rozwieszeniu. Rozwiesiłem go w... Gdyby nie to, że go poprawiałem, znaczy podwieszałem go wyżej, bo troszeczkę za nisko go powiesiłem, to poniżej minuty bym go rozwiesił, według filmu, który Adam umieścił. Ja mam 1,80 m, <laughs> ważę, pochwalę Wam się, czemu nie, 104 kg ważę już. Jak ostatnio raz kręciłem filmik, ważyłem 122,5. No dobra, w każdym razie ja ważę te swoje tam 104 kg, teraz sobie nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, teraz powinienem spać z tym hamakiem w dół, ale nic się nie dzieje. Hamak jest mocny, z dobrego materiału, w fajnym kolorze, łatwo się zawiesza, w bardzo, bardzo konkurencyjnej cenie. Zapraszam na stronę, 17 raz powiem, Leśny Ludzik, Adam Boguta. No to korzystajcie.
No i co? I teraz muszę stąd zejść jakoś. O, bucika zakładamy. Oczywiście już tu coś naleciało. Się w ogóle w jakimś głupim miejscu rozbiłem. Nie, wcale nie. Właściwie w fajnym miejscu się rozbiłem, ale właśnie zauważyłem, że to jest jakaś droga. Nic to, mam ze sobą łuk. O. Moje wyjście dzisiaj to był tak zwany łuczkraft, tak? Czyli jakby osią tego wszystkiego i główną rozrywką dzisiejszego dnia. Nie jedzenie jest tym razem, tylko strzelanie z łuku. I pokażę Wam teraz, jak to wygląda stacjonarnie, bo jak chodziłem, to już nie odpalałem kamery. Z racji tego, że ustawienie kamery tak, żeby mnie obejmowała całego, jest dosyć trudne w tym terenie, bo to jest górka, to będzie taki gadający korpus troszeczkę mojej głowy częściowo nie będzie widać. Także popatrzcie sobie, jak to w moim wypadku wygląda. Wszystkim obrońcom drzew, wszystkich obrońców drzew chcę zapewnić, że do drzew się nie strzelam. Ja przynajmniej nie strzelam. Wybieram sobie jakiś punkt na ziemi i do niego celuję. Zresztą zobaczycie, jak to wygląda. I tak dzisiaj cały dzień mija. To jest jedna z serii, którą chcę pokazać. Może za chwilkę nakręcę drugą serię z kciuka. Jeżeli, bo mi tak dosyć ten kciuk dzisiaj słabuje, go tak przeciążyłem lekko, zobaczymy, jak mi pójdzie. Natomiast pierwsza seria taka klasyczna, to popatrzcie. W ogóle zachęcam każdego, żeby też tak się pobawił, jeżeli tylko może i ma chęć i możliwości.
No to postrzelam sobie. Jest taki pieniek tej wysokości ścięty. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja już dzisiaj dużo strzelałem do różnych celów. To przeważnie były jakieś takie fragmenty, nie wiem, wzgórza, czegoś, żeby nie musiał strzał szukać. No ale teraz tu jest taki pieniek, który sobie wystaje. Zobaczymy, jakie skupienie mi się uda osiągnąć. Będę strzelać stylem takim bardziej klasycznym, czyli ze strzałem po lewej stronie. Pomimo tego, że nauczyłem się strzelać z kciuka, to tak mi mimo wszystko jednak lepiej wychodzi. To też nie jest tak, że ja próbuję jakoś tam bardzo mocno trafić ten pieniek, tak? To jest, on jest jakby tą osią, którą celuję. Bardziej chcę osiągnąć jakieś tam skupienie, wykorzystując pieniek jako cel. Zresztą ja już do niego strzelałem i tam nie chciał mi oddać strzały jednej, więc jakby nawet nie próbuję w niego za bardzo.
Ale ta strzała jest krzywa. O ja. No te strzały już mają swoje lata. Dobra. A pójdziemy, zobaczymy, jak tam poszło. O, podłączę. Zobaczymy, jak tam poszło. To jest ten pieniek. To jest ta strzała, co powiedziałem, że jest krzywa. A to jest reszta. O, dokładnie tak. Powiedzmy sobie szczerze, przeciwnik nie żyje. No, także tak się bawię.
Tym razem będę strzelać z kciuka na szybkość. W ogóle nie będę celować, zobaczymy, jak to tak instynktownie wyjdzie. Jest 7 strzał, jest 7 strzał. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Celem jest oczywiście też pieniek, tak, także w ogóle bez celowania, nie? Jednak zekier musi być. Jogi, kiedy mi zrobisz zekier? Ale poszło po ręce. Cały dzień strzelania zrobił swoje. Nie pokażę wam tej serii, w ogóle nie ma sensu. Ale tak to wygląda. Chyba dzisiaj do końca dnia zostanę przy strzelaniu z trzech palców i ze strzałą jednak po lewej stronie, a ze strzelaniem z kciuka poczekam, aż mój kciuk odzyska formę i będę miał jakąś ochronę na niego.
No, to już wracam. Dziś 17 maj. 2 dni w lesie z jedną nocką. Dużo strzelania, dużo łażenia. Znalazłem tą LKP w miejscach, w których jeszcze nie byłem, a mało jest miejsc w tej LKP, w których jeszcze nie byłem. Powiem wam tak, wystrzeliłem ponad 180 strzał, tak mniej więcej tyle liczyłem, ne? Jedną zgubiłem i jestem zadowolony. Mam dużo rzeczy do zrobienia, do poprawienia. No, wracanie do łucznictwa po latach przerwy to jest rzecz bolesna, paluchy bolą strasznie, ale każdemu polecam. Łuczkraft, stump shooting, jak to tam nie nazwać. Myślę, że teraz łuk będzie moją typowym moim akcesorium na wypady leśne. O proszę, tutaj są strzały. Tam z tyłu przytroczony łuk, nie wiem, jak to widać tutaj. O, do plecaka nawet się da, wyglądam jak husarz troszeczkę.
Wiem, wiem, no trzeba sobie troszkę powmawiać tego tutaj, prawda? Polska husaria uchodzi z lasów noteckich. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Dużo pędów sosny jest już w lasach. Możecie wziąć to pod uwagę, jak będziecie następnym razem. Do zobaczenia.